Kolejnych dzięki za spota, a tu jeszcze chwilę powołam, jeżeli ktoś odbiera, na częstotliwości trójka, Zośka dziewiątka, Wioletta, Irena przez Paweł w programie Parki i Szczyty w Eterze.
Stanisław Paweł 9, Natalia Dorota.
Stanisław Paweł 9, Natalia Dorota, witaj, piątka dziewiątka.
3 Zygmunt 9, Wiktor Irena przez Paweł, tu Stanisław Paweł 9, Natalia Dorota. Witam Cię kolego, witam Cię na Kudłoniu oczywiście, dziękuję za punkty. Moje imię to Dariusz, obecne QTH to Morskie Oko. Nadaję z ręczniaka 5 watów, antenka na zewnątrz, półfalowa. Raporcik dla Ciebie to 5,9 i plus 10. Bardzo, bardzo ładnie Cię tu słyszę. I mikrofon do Ciebie 3 Zygmunt 9, Wiktor Irena przez Paweł, tu Stanisław Paweł 9, Natalia Dorota.
Stanisław Paweł 9, Natalia Dorota, tutaj trójka, Zośka dziewiątka, Wioletta, Irena Portable. Tak, oczywiście, fajnie, Darku. Piątka, dziewiątka również, no ja mam, wiesz, ładne, w sumie miałbym ładne, ale mi trochę drzewa przysłaniają widok na całe pasmo Tatr. Tak więc tutaj mogę sobie podziwiać, wiadomo, ty jesteś troszeczkę pod szczytami, no ale tu nas raczej nic nie zasłania, tak więc można powiedzieć, że nasze anteny się w tym momencie widzą. Fajnie, dzięki Darku w takich układach udanego wypoczynku i pozdrawiam do kolejnych 73.
3 Zygmunt 9, Wiktor Irena przez Paweł, tu Stanisław Paweł 9, Natalia Dorota. Tak, nic nas tu nie zasłaniam, ale mam faktycznie wyjście gdzieś tam na gorce, to i nam wychodzi, także tutaj fajnie, fajnie, fajnie. Jakieś nasze centralizacja sygnał mamy tutaj. Dziękuję Ci oczywiście za QSO, życzę Ci dalekich łączności, no i do następnych, ahoj.
Dzięki, trzymaj się, ahoj, pozdrawiam. QRZ na częstotliwości trójka, Zośka dziewiątka, Wioletta, Irena przez Paweł w programie Parki i Szczyty w Eterze.